Analiza weekendowa spółki z indeksu WIG 20. Tu jak zwykle od KGHM-u rozpoczynamy. W tym tygodniu mamy czarną, niewielką świecę, która tworzy z korpusem poprzedniej świecy objęcie bessy. Tu mamy dodatkowo pin bar. To wszystko dzieje się na silnej strefie oporu wynikającej tu z poziomu 130, około 130 zł. Cień tej górnej, tej ubiegłotygodniowej świecy otarł się nieomal o strefę tą na 140, a więc mamy tutaj jakiś element, który mógłby wskazywać na powstanie być może jakiejś korekty. Tym niemniej jednak również no, powiedziałbym w ten sposób, że po pierwsze jesteśmy bardzo blisko tego poziomu, więc tutaj jest jakaś reakcja, natomiast przyglądając się znowu, no to dokładnie to samo, tak patrząc tylko na zasadzie wielkości tych korekt i tego, jak to wygląda, no to też wygląda, że tutaj mamy jakąś pierwszą, tu mamy jakąś drugą i teraz mamy tu znowu pierwsza, druga, trzecia, tu może jakaś czwarta się buduje, powinna być piąta, więc moim zdaniem nie są to fakty wskazujące na to, że zakończył się ruch wzrostowy i rynek już będzie teraz, nie wiem jak mocno spadał. Można spodziewać się jakieś, nazwijmy w tym średnim terminie, patrząc od strony średniego terminu, jakieś korekty mniej więcej o charakterze tutaj korekty pędzącej, czy też wielkości tej korekty. To jest jak najbardziej prawdopodobne, a więc tu na przykład do zakresu 120 zł. Natomiast za wcześnie jest, aby mówić, że tutaj i ten ruch w średnim terminie dobiegł już końca. Jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no tutaj na wykresie dziennym widzimy, że w tej chwili nawet nie udało nam się pokonać najmniejszego overbalansu tutaj w tym ruchu wzrostowym, nie mówiąc już o tym średnim overbalansie. No i tu minimum tej takiej dziwnej świecy, jaka miała w ciągu jednej sesji miejsce. A więc to jest jakiś, powiedzmy, element, który może przyciągać. Zawsze takie niespodziewane, duże cienie powodują, że ktoś tu gdzieś został Nabity w pewnym sensie w butelkę, jeżeli tylko znalazło się tam coś takie, nazwijmy tacy inwestorzy, którzy no dysponują jakimś większym kapitałem, to zawsze jest próba jak gdyby doprowadzenia z powrotem do tego poziomu, więc to takie niebezpieczeństwo istnieje. Natomiast jeżeli tu się przyjrzymy dokładniej, to w tej chwili mamy tutaj jakiś układ ABC spadkowy, który nawet nie zdołał jeszcze do tej pory wybić tutaj tej najbliższej takiej strefy wsparcia. Potem kolejna jest właśnie tu, także no, trzeba spokojnie sobie popatrzeć. Na razie w tej chwili mamy od tej strefy jakiś ruch odbijający się. Gdyby dostało potwierdzenie, no to i powstała biała świeca na przykład na sesji poniedziałkowej, no oznaczałoby to raczej, że rynek pójdzie na nowy szczyt. PKN Orlen. PKN Orlen, można powiedzieć tak jak indeksy, czyli pojawiające się te górne cienie od dołka, od szczytu. Natomiast pamiętajmy, jesteśmy po wybiciu tutaj tego poziomu szczytowego. Jesteśmy na nowych historycznych maksimach, jeśli chodzi o tą spółkę. No tutaj możemy tylko ewentualnie z geometrii czy z jakichś tutaj zasięgów kanału, jak widzimy, poziom docelowy no gdzieś w granicach około 110 zł, a więc jest jeszcze miejsce, co nie oznacza, że rynek znowu może teraz tworzyć tu jakąś korektę, na co mogłyby wskazywać te górne cienie, ale na razie tego nie widać. A jak to wygląda na wykresie dziennym? No tutaj na wykresie dziennym po wybiciu ostatniego szczytu mamy jakąś taką konsolidację, która przybiera no, postać być może jakiegoś klina, a więc być może jest tutaj jakaś pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli ten impuls mógłby być korygowany. No a to oznacza, że możemy zejść gdzieś tutaj nawet i w okolice, nazwijmy to <clears throat> tutaj minimów 80 zł. Oczywiście pod warunkiem najpierw pokonania strefy wynikającej ze szczytu tutaj z 2015 roku, czyli 85 zł. No bo jak spojrzymy tu od tego dołka, mamy jak gdyby taki zakres pełnego impulsu, także taka możliwość jak gdyby istnieje, ale na tę chwilę nawet i w tym krótkim terminie nie mamy jeszcze złamanej sekwencji coraz wyższych dołków i szczytów. Kolejne to już spółki finansowe PZU. PZU w tym tygodniu, no, chciałoby się powiedzieć niestety, do pinbara zbudowanego w poprzednim tygodniu dołożyło potwierdzenie czarną świecę i w związku z tym rynek wskazuje na to, że będzie chciał podążać ku strefie na 35 zł. Chyba że jest to jakieś, no, Czasami tak bywa, potwierdzenie, które za chwilę zostanie zanegowane, ale w tej chwili należałoby się spodziewać, że rynek będzie podążał w kierunku 35 zł. A jak to wygląda na wykresie dziennym? No tu widzimy pewną małą szansę jeszcze na obronę takiego, nazwijmy, scenariusza, ponieważ tak, po pierwsze, po tym całym ruchu wzrostowym tutaj mamy na razie niezrealizowany nawet ten zasięg tej korekty tutaj, jaka miała miejsce. Tu powstało nam harami, które nie zostało zanegowane. Nie zostało zanegowane to harami, a więc patrząc z punktu widzenia układu dziennego, no mamy według mnie takie trzy możliwe scenariusze, na które trzeba zwrócić uwagę. To znaczy się tak, rynek ruszy, to harami zadziała, odbicie od strefy i rynek pójdzie na nowy szczyt. Zostanie wybite, ale tylko nieznacznie tutaj do tej strefy i będziemy mieli A, B, C, bądź wybije tą strefę, a wtedy wówczas już należy się spodziewać realizacji tego układu, który no, wynikał z wykresu tygodniowego. Ja przypomnę, tu, czy ja dobrze? O, tak, zejścia tutaj gdzieś w granicę 34, tu będzie to wynikało, o, tu mamy strefę, wyraźną strefę, jeśli chodzi szczyt, korekta tutaj nakładające się szczyty, dołki, a więc tu gdzieś w te rejony możemy spodziewać się spadku. To nie jest też przypadkowa taka, nazwijmy, strefa wymyślona, bo widzimy, jeżeli przeciągniemy ją na prawo, widzimy tutaj testy od dołu, od góry, tu również dalej, gdybyśmy ją przeciągali, czyli to nie jest żaden wymyślony poziom na potrzeby jakiejś tej analizy, to jest po prostu sprawdzony poziom, dlatego no, takie są możliwe trzy scenariusze. Mamy tutaj już niewątpliwie w tym takim najmniejszym układzie wybity tutaj ten dołek, czyli w tym nazwijmy tutaj, w tym ruchu całym mamy już możliwość zmiany. No jeżeli teraz wybijemy ten, no to najprawdopodobniej ten dołek tutaj, czyli tą harami zanegujemy, no to najprawdopodobniej należałoby się spodziewać właśnie ruchu w kierunek 33,50, tak? No taka ostateczna jeszcze szansa zostanie oczywiście wybicie tego harami i powstrzymanie się tutaj na tej strefie w granicach 35,50, 35,60. To oczywiście no, jest taka też możliwość. Dobrze, teraz PKO, pekao S.A. pekao S.A. Ten cały tydzień zakończyło taką świecą doji, czyli nie mamy potwierdzenia objęcia bessy, odbicia tutaj od strefy takiej tutaj bliższej, wewnętrznej, bo ta poważniejsza, ta nazwijmy ważniejsza moim zdaniem strefa jest tu ta różowa, czyli jak gdyby w przedziale 150-153, a my tutaj dotknęliśmy tej niższej strefy wynikającej tu z tego tylko ruchu, nazwijmy spadkowego.
Dlatego też moim zdaniem cały czas jest szansa na to, że to jest tylko układ jakiś korekcyjny, po którym rynek pójdzie dalej do góry. Spójrzmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. Na wykresie dziennym, jak widzimy, mieliśmy tutaj zejście korektą ABC do rejonu po pierwsze szczytu poprzedniego i stąd powinien uderzyć ruch do góry. Mieliśmy odbicie, nazwijmy to dużą białą świecą. W tej chwili mamy kolejny jak gdyby taki ruch spadkowy. Dopóty nie wybijemy tego poziomu, dopóty należy patrzeć, że to jest już początek ruchu na nowy szczyt. Jak widzimy, tu również działa idealnie kanał wzrostowy, a te cofnięcia są w rejonie wybitego tutaj zakresu overbalansu z tych tutaj poprzednich miesięcy, że tak powiem, spadkowych. Wybicie strefy na 139, no to już w tym momencie będziemy mieli niższy dołek, niższy szczyt, a więc potwierdzenie, no i będziemy najprawdopodobniej zmierzali ku około 133 zł. A spoglądając jeszcze tutaj na wykres tygodniowy, jak widzimy, te 133 zł, no to jest ta tutaj najistotniejsza w tej chwili taka strefa oporu, wsparcia, przepraszam. No i pko BP, które w tym tygodniu utworzyło, co prawda biały korpus, ale też mamy wyraźny cień i tu jest dojście do strefy. Ja przypomnę tylko, jest to tutaj strefa wynikająca, jak widzimy, raz, dwa, trzy, tutaj potwierdzona, tu znowu odbita, tutaj naruszona, wybita, ale za chwilę następną świecą zaraz nastąpił powrót, czyli dość istotny poziom oporu na poziomie około 136 zł. Tu również mamy do czynienia w tym całym tutaj ruchu od tej największej korekty, bo w tym spadku całym tu mieliśmy tą pierwszą największą korektę, a więc tu możemy mówić o jakimś takim impulsie końcowym, znaczy tym ostatnim impulsie wzrostowym, spadkowym, przepraszam, i na bazie tego impulsu ruch do góry poszedł najpierw na 38,2, no i teraz doszedł na 88,6. Ci, którzy znają formacje harmoniczne, wiedzą, że jest to formacja nietoperza, więc to jest następny element, czyli ta geometria, która właśnie powoduje uaktywnienie się tutaj podaży. Ale musimy pamiętać, że w tej chwili została wybita silnym ruchem ta strefa tutaj na poziomie 32 zł i myślę, że nawet jeżeli rynek wejdzie tutaj w fazę korekty na wykresie tygodniowym, to on tej strefy 32 zł nie powinien przebić przy pierwszym podejściu, czyli tu możemy mieć do czynienia z jakimś retestem tego i następnie ruch do góry. Pytanie, czy ten retest będzie miał miejsce teraz.
Bo spójrzmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. Na wykresie dziennym mieliśmy tutaj cofnięcie do strefy i zakresu tego mniejszego overbalansu. Rynek wyszedł minimalnie, ale wyszedł w cenach maksymalnych na nowy szczyt. No i jest tutaj też ten układ, że możemy mieć tutaj ruch i tutaj na razie korekta. Dopiero wybicie tych 33 zł no będzie raczej wskazywało na to, że rynek będzie podążał ku 30, Q31, pamiętając jednak, że tu na poziomie 31,50 jest bardzo istotna strefa wsparcia. To tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG 20.